Cześć i czołem, moi drodzy! Witam Was znowu za kierownicy Forda Expedition w odmianie Max i dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o kilku różnych ciekawostkach. Już nie na temat samochodu czy wypożyczalni, ale na temat po prostu dróg, tego, jak się tutaj człowiek czuje, jakie są różnice względem dróg europejskich, no i co mi się po prostu rzuciło w oczy. Tak więc nie przedłużając, lecimy na Szczecin, a właściwie nad Niagarę. Ciekawostki zacznę od tego, że w Stanach jest dość śmiesznie z tego tytułu, że każdy stan ma tak naprawdę swoje prawa. To, że w jednym stanie coś działa w jakiś sposób, wcale nie oznacza, że w drugim będzie działało tak samo. Więc jeżeli planujecie zrobić w Stanach objazdówkę z jednego wybrzeża na drugie, to radziłbym dobrze się doinstruować, no bo można się nabawić różnych niepotrzebnych problemów. Koronny przykład, który zauważyłem, to jest skręt na skrzyżowaniu przy czerwonym świetle. To znaczy, na przykład w Pensylwanii, przez którą teraz przejeżdżamy, jest tak, że jeżeli mamy czerwone światło na sygnalizatorze, ale my chcemy skręcać w prawo, to nie patrzymy na to, że jest czerwone, tylko podjeżdżamy do skrzyżowania, upewniamy się, że żaden samochód z jednej i z drugiej strony nie nadjeżdża i jeżeli mamy taką możliwość, nikomu krzywdy nie zrobimy, to na czerwonym przejeżdżamy sobie w prawo. Działa to dokładnie tak jak nasza strzałka warunkowa, tyle tylko, że tutaj ta strzałka warunkowa nie jest potrzebna, bo po prostu przepisy na to pozwalają, chyba że przed skrzyżowaniem będzie znak, że na tym skrzyżowaniu ta zasada nie obowiązuje, więc tutaj warto czytać to, co się dzieje na znakach. No i w sumie to druga ciekawostka, znaki drogowe. Znaki drogowe są śmieszne, bo one są bardzo często nie tak jak u nas opierające się na piktogramach, ale są słowne. Czyli dosłownie macie tablice, na których macie cztery rzędy różnych napisów, no i tam macie jasny komunikat, co się dzieje, albo dlaczego się coś dzieje, albo na co warto uważać. Oczywiście, że są też normalne znaki typu ustąp pierwszeństwa, typu stop, ale mam wrażenie, że przeważająca większość to są jednak znaki z tekstem i nawet są to tak idiotyczne informacje, jak na przykład informacja z napisem stay in the line, czyli po prostu masz nie zmieniać pasa z lewego na prawy. Jakby nie wystarczyło to, że pomiędzy pasami mamy ciągłą białą linię. To tutaj jeszcze mamy dodatkową informację, żeby na pewno każdy zrozumiał, o co dokładnie chodzi. Napisów bardzo dużo jest też na parkingach, typu, że parking jest darmowy, albo płatny, albo tylko dostępny w jakichś godzinach i to też warto czytać, żeby się niepotrzebnego mandatu nie nabawić. Bardzo często pojawiają się też tekstowe adnotacje dotyczące pasów, typu, że prawy pas służy tylko i wyłącznie do skrętu w prawo. To też mogłaby być strzałka, a mamy napis dosłownie tekstowy informujący każdego, co na tym pasie się robi. Jakby strzałka na asfalcie nie wystarczyła, no to mamy jeszcze tekst. To samo ze zwężeniem pasa. Też nie wystarczy piktogram i wiadomo autko, które zjeżdża z dwóch pasów na jeden, tylko mamy <laughs> informację tekstową, że dany pas za ileś tam metrów się skończy, albo że z prawej strony nie będzie pobocza. No i dużo tego jest. Tekstu jest bardzo dużo, co szczególnie z początku szokuje, ale tych anotacji też nie ma nieskończenie wiele, więc jeżeli sobie poświęcicie chwilę, żeby zapoznać się z tym, jakie są najczęściej spotykane, no to nie będziecie jakoś przesadnie zaskoczeni. Wystarczy czytać i jechać przed siebie.
Czasami jest też śmiesznie na skrzyżowaniach, bo w sytuacji, przynajmniej w Stanach, przez które dzisiaj przejeżdżamy, na przykład tej Pensylwanii, mogą się pojawić cztery znaki stop, czyli każdy dojeżdżając do skrzyżowania ma znak stopu. I wtedy przejeżdża pierwsza osoba, która, uwaga, uwaga, dojechała do skrzyżowania, czyli jak się dojeżdżasz, się zatrzymujesz, no to ruszasz pierwszy, mimo tego, że masz kogoś innego. Jeżeli dwa auta przyjadą w tym samym czasie, to wtedy obowiązuje zasada prawej ręki. Tak przynajmniej działa to w Pensylwanii, dzisiaj rano to czytałem. W okolicy Nowego Jorku na highwayach bardzo często mamy lewy pas, który jest pasem szybszym, tak to nazwijmy. To jest pas, po którym mogą jeździć tylko osoby mające w samochodzie więcej pasażerów, czyli minimum trzy i więcej. I też mamy adnotację tekstową, że po tym pasie mogą jeździć, nie wiem czy busy też nie, ale to już nie jestem pewny, ale przy autach osobowych na pewno tylko i wyłącznie auta, w których mamy mnogą ilość pasażerów większą niż trzy. Więc że my dzisiaj jeździmy w trzy osoby, to mogliśmy sobie tym pasem elegancko śmigać. Kolejna ciekawostka jest taka, że tutaj mamy poczucie takiej gigantyczności wszystkiego, bo po pierwsze same pasy mamy szersze niż u nas w Europie, mamy szerokie pobocza, a po drugie, jak zerkniemy sobie na drogę w jednym kierunku i drogę w drugim kierunku, to u nas te dwie drogi są bardzo blisko siebie najczęściej, a tutaj pomiędzy jedną a drugą drogą mamy gigantyczny pas zieleni i to bardzo często. Czasami tam się pojawiają barierki, czasami nie. No i w sumie to jest fajne, bo gdyby ktoś tam miał, nie wiem, koziołkować, no to jest większy margines błędu, że to się skończy na jednym pasie, a nie przedostanie się na drugi pas. Same barierki są też bardzo niskie, inaczej niż w Europie tutaj nie mamy tylu ekranów, które miałyby chronić zwierzątka przed wbieganiem na drogę. I widzę, że tutaj tych saren przede wszystkim bardzo dużo leży przy drodze martwych po zderzeniu z samochodem. To są raczej przypadki z tej nocy, tak można wywnioskować po tych zwierzątkach biednych. Bardzo często po zewnętrznych stronach w ogóle nie ma żadnych barierek, a nawet jak są to niziutkie, więc wydaje mi się, że zwierzaczki faktycznie mogą nieco łatwiej na te drogi wtargnąć, niżeli przynajmniej u nas w Polsce, czy nawet ogólnie w Europie. Wspomniałem Wam kilka chwil temu o tym, że w niektórych Stanach, kiedy mamy czerwone, mimo tego, że jest czerwone, możemy sobie skręcić w prawo. Taka ciekawostka, w Pensylwanii możemy skręcić sobie nawet w lewo. Tyle tylko, że to obowiązuje tylko i wyłącznie, kiedy z drogi jednokierunkowej włączamy się na drogę jednokierunkową. Czy takich skrzyżowań jest dużo? Nie wydaje mi się, ale warto być tego świadomym. Ciekawostka z moich obserwacji jest też taka, że tutaj na drodze istnieją tak naprawdę tylko trzy segmenty samochodów. Pierwszy to jest pick-up, drugi to jest S U V, trzeci to jest sedan. Poza tym naprawdę trudno jest znaleźć cokolwiek innego. Kombi tutaj nie widziałem ani razu, hatchbacki widziałem może z dwa, trzy razy i to najczęściej w przypadku policji w Nowym Jorku, kiedy jeden oficer jechał jakimś takim malutkim autkiem typu Chevrolet Spark, no to tam inaczej się nazywa, no ale ten segment. Bardzo dużo jest też na drogach Tesli. Tesle tutaj się bardzo często pojawiają, przynajmniej w okolicy Nowego Jorku. Zarówno Y, których w Nowym Jorku jest multum, jak i czasami trójki się pojawiają, chociaż mam wrażenie, że nieco rzadziej niżeli u nas w Polsce. I bardzo dużo jest nieoznakowanych radiowozów. Mam wrażenie, że u nas trzon to jednak są radiowozy oklejone, a tutaj wielokrotnie mi się zdarzyło widzieć auto, które kogoś na poboczu zgarnęło jako normalny, cywilny samochód. No i tego jest naprawdę sporo. Bardzo często się widzi takie auto na sygnałach na poboczu.
Ciekawostka, która pewnie dla wielu osób będzie znana, no to są ciężarówki, jakie mamy w Stanach, które są przepotężne, monstrualne i one robią tak gigantyczne wrażenie na motomaniakach. Są potężne, bo mają bardzo długie maski, no i za kabiną mają bardzo duże przestrzenie sypialne, tak to nazwijmy. To wygląda dosłownie jak jakieś kampery, jak domy na kółkach, a dopiero za tymi trzema metrami mieszkania mamy normalne siodło. I taka ciekawostka, dlaczego tak to tutaj wygląda, a w Europie tak to nie wygląda? Ano dlatego, że różnią się przepisy europejskie i amerykańskie dotyczące maksymalnych długości takich pojazdów, bo w Europie największym ograniczeniem jest maksymalna długość zestawu, czyli połączenia naczepy i ciągnika siodłowego, czy też konia, a w Stanach ograniczenie dotyczy długości samej naczepy, czyli liczy się to, co się dzieje za ciężarówką, ale sama ciężarówka no, może być dowolnie długa, bo ona akurat tak bardzo w przepisach restrykcyjna już nie jest. Kolejna ciekawostka jest taka, że tutaj wbrew temu, co myślałem, jest bardzo mało stacji benzynowych. Już miałem chwilę grozy, jak jechałem właśnie nad Niagarę, no bo widziałem jedną stację benzynową, a potem przez długie, długie, długie kilometry, przepraszam, mile, totalnie nic się nie działo. Ja tylko widziałem, jak mi wskazówka coraz bardziej zbliża się do rezerwy i czułem, jak mi się pocą rączki, bo jednak u nas w Europie, no to tych stacji mamy od groma i to na każdym kroku, na każdym skrzyżowaniu, często po jednej i drugiej stronie ulicy. No a tutaj, nie wiem, może to się tyczy tylko tego wschodniego wybrzeża, może tylko drogi nad Niagarę, no ale tutaj faktycznie tych stacji mogłoby być nieco więcej, przynajmniej jeżeli chodzi o taki spokój ducha podróżujących. Właśnie zaparkowaliśmy na kawę, zatrzymaliśmy się i wyobraźcie sobie, że tu mamy takie punkty Apple Green i przy kilku z nich mamy stację do ładowania samochodów elektrycznych. Może kogoś ciekawi, jak wygląda ładowanie samochodu elektrycznego w Stanach, czy się różni od ładowania auta elektrycznego w Europie. Pierwsze zaskoczenie jest takie, że akurat oni mają jeszcze kable typu CHAdeMO. U nas C C S raczej go definitywnie wyparł. Poza tym sam C C S też wydaje mi się, że jest innego typu niż w Europie. No i mamy informację, że powinniśmy podłączyć auto, żeby się uruchomiło i mamy też cenę sześćdziesiąt cztery centy za kilowatogodzinę. Czyli wychodzi w sumie dość podobnie jak w Europie. No ale fajne jest to, że mamy terminal płatniczy z wszystkimi możliwymi kartami zapłaty. A tutaj też ciekawostka, mamy Teslowe gniazdo, ale te amerykańskie. Przed chwilą pozwoliłem sobie zapytać właścicielkę e, Subaru, Solterry czy Toyoty, co to było, nawet nie wiem. O to, jaka jest moc ładowania, to jest trzysta pięćdziesiąt kilowatów, z tego co mi pokazało w aplikacji. Pytałem, czy się łatwo takim autem podróżuje po amerykańskich autostradach, ale powiedziała mi kobieta, że ona to w sumie pierwszy raz wyjechała w trasę, <laughs> więc ciężko, ciężko powiedzieć.
Zupełnie inne podejście jest też tutaj do kierunkowskazów. Nawet jeżeli mamy auta takie jak na rynek europejski i nawet jeżeli mamy tam przestrzeń na pomarańczowy kierunkowskaz, tak jak jest u nas, to u nich te kierunkowskazy to jest po prostu czerwone, migające światło pozycyjne. Więc to też jest trochę takie śmieszne. Tym bardziej jak znamy jakieś auto z rynku europejskiego, a potem widzimy, że tutaj ono miga zupełnie inaczej niż u nas. Ciekawostka jest też taka, że w niektórych stanach nie ma obowiązku, aby auto z przodu posiadało rejestrację. I muszę przyznać, że w przypadku niektórych modeli to naprawdę działa na duży plus. I te auta naprawdę wyglądają lepiej, nie mając z przodu tego dodatkowego kawałka blachy. W Nowym Jorku też zauważyłem kilka ciekawych rzeczy, mianowicie jakaś część samochodów dostrzegalna ma na zderzakach takie nakładki gumowe. Wygląda to trochę jak zabezpieczenie zderzaka przed rozciskaniem samochodu. To by się mogło przydać we Włoszech, ale we Włoszech tego nie zauważyłem, a tutaj owszem. Szczególnie jeżeli chodzi o tylny zderzak, to dość regularnie trafiały na samochody, które miały z bagażnika wyciągniętą taką płachtę, trochę wyglądającą jak gumowy dywanik, no, która pewnie w jakimś stopniu ten zderzak przed uszkodzeniami chroni. W taksówkach, szczególnie minivanowych, bardzo często widać też wycięcie w tylnym zderzaku i też chwilę kombinowałem, co to dokładnie jest i wyobraźcie sobie, że to jest winda dla niepełnosprawnych. Też bardzo ciekawy gadżet, którego w Europie zbyt często nie widzę. A tutaj, przynajmniej w Nowym Jorku, bardzo regularnie. W oczy rzucają się też żółte busy, to takie do przewożenia dzieci do szkoły, które jak zwrócimy uwagę, gdy się zatrzymują przy przystanku, to wysuwają taki znak stopu z lewej strony i to jest faktycznie obowiązujący w prawie znak stopu, czyli jak ktoś go widzi, no to musi się zatrzymać. Więc to taki znak, który się pojawia i znika, którego też w Europie próżno szukać, a który wydaje się być całkiem rozsądny. Spostrzeżenie z Nowego Jorku mam jeszcze jedno takie, że tam naprawdę nie opłaca się wjeżdżać samochodem, bo niejednokrotnie, dreptając z dziewczynami po Nowym Jorku, widziałem, że auta, które poruszały się obok nas, jechały dosłownie z naszym tempem, to znaczy dojeżdżały do skrzyżowania i się zatrzymywały. My przechodziliśmy skrzyżowanie, szliśmy do kolejnej przecznicy, no i auta po chwili się znowu koło nas pojawiały, znowu stawały na czerwonym świetle. No a inny temat jest taki, że tam jest naprawdę bardzo krucho z miejscami parkingowymi i to jest śmieszne tym bardziej, że modele, które najbardziej rzucały mi się w oczy w całym Nowym Jorku, to nie jakieś takie malutkie miejskie autka, jak u nas jakieś, nie wiem, Polo, Swift, Clio, nie. Tam to, co widziałem najczęściej, to uwaga, Cadillac Escalade i Chevrolet Suburban. Więc to są kolosalne samochody, które są strasznie długie, a mimo to bardzo regularnie je widzę pod dużymi hotelami na różnych skrzyżowaniach. Cisną się ludzie tymi autami, na pewno jacyś szoferzy. No i potem muszą kombinować, jak się tam przeciskiwać na skrzyżowaniach, jeżeli ktoś się zatrzyma na skrzyżowaniu, co też się dzieje bardzo regularnie. Jak byliśmy wczoraj na Top of the Rock, czyli na tym tarasie widokowym na Rockefeller Center, to zwróciłem uwagę na to, że tutaj autobusy miejskie na dachu mają wypisane swoje numery. Takie też ciekawe. Łatwiej identyfikować pojazdy patrząc na nie z góry. Fajną rzecz zauważyłem w Nowym Jorku i okolicach, mianowicie przy przejściach dla pieszych mamy sygnalizator czasowy, który informuje, ile czasu zostało do przełączenia się z możliwości wejścia na przejście do światła czerwonego dla pieszych, tak to nazwijmy.
No i to też jest spoko, no bo tu mamy gigantyczne skrzyżowania, które są potężne i składające się z wielu pasów. No i gdyby ktoś w ostatnim momencie wszedł na skrzyżowanie, to boję się, że nawet biegnąc mógłby z niego nie zdążyć zejść. Przydatna rzecz, a u nas też tego niestety często nie widać. No i to, że te skrzyżowania są takie gigantyczne, no to też jest dla mnie szokujące, bo u nas najczęściej skrzyżowania, no to jak już mamy dwa pasy i tyle, bez jakiegoś pobocza. A tutaj to jest rozległe, szerokie, wielkie. Końca skrzyżowania nie widać. Na przedmieściach bardzo często widać też, że ludzie preferują tutaj jazdę samochodem, bo chodniki bardzo często są nagle urywane albo w ogóle ich nie ma i żeby dostać się z jednego miejsca na drugie, no to trzeba przechodzić przez jakieś błotko albo wręcz po ulicy. Kulturę poruszania się samochodem widać też po tym, że drive-thru pojawia się w miejscach dla mnie bardzo nieoczywistych, na przykład przy aptekach. A więc nie musicie nawet wyjść z samochodu, aby odebrać jakieś leki. Tylko podjeżdżacie po nie jak do McDonalda. No i to, co mnie jeszcze tutaj zaskoczyło, to to, że odległości pomiędzy wszystkim są bardzo duże. Po pierwsze pomiędzy miastami, a po drugie nawet pomiędzy różnymi budynkami. Tu jest bardzo wiele pustych powierzchni, jakichś małych poletek, jakichś małych placyków, które są totalnie niewykorzystane. A u nas by już dawno tam jakiś deweloper postawił mikrokawalerki. Zupełnie inaczej wyglądają też ograniczenia, bo bardzo często na highwayach, czyli tych ichniejszych autostradach, pojawiają się ograniczenia do sześćdziesięciu pięciu mil na godzinę, co by na nasze przekładało się na okolice stu piętnastu kilometrów na godzinę, więc prędkość jest dużo niższa. Patrząc na to, że u nas możemy jeździć sto czterdzieści, no to faktycznie jest różnica dostrzegalna. Tyle tylko, że jednocześnie zauważyłem, że mało kto tych sześćdziesięciu pięciu przestrzega, że bardzo często kierowcy jeżdżą dużo szybciej, prędkościami nawet rzędu nieraz osiemdziesięciu mil na godzinę i nikt ich tutaj za bardzo nie zatrzymuje. Tutaj dużo kierowców jeździ szybciej niż faktycznie można. Jeszcze jedno mam spostrzeżenie, które tyczy się samych samochodów, bo no bardzo często mamy tutaj modele, których nie widzimy ani w Polsce, ani w ogóle w Europie, ale czasami mamy też pojazdy, które pojawiają się i u nas, i tutaj, są teoretycznie z wyglądu bardzo podobne, ale jak się zaczniemy przyglądać, to się okazuje, że kurczę, one jednak są troszkę większe. I najlepszy przykład to jest dla mnie Hyundai Tucson czy Kia Sportage, które wyglądają toćka w toćkę jak u nas, tyle tylko, że mają większy rozstaw osi, są dłuższe i chyba też trochę szersze, więc jakby ktoś wziął to autko i trochę je przeskalował i wpuścił do Stanów, albo trochę w drugą stronę przeskalował i wpuścił do Europy. No i to by było tyle, jeżeli chodzi o moje spostrzeżenia. Dajcie znać, jak wy je oceniacie, a może macie jakieś własne spostrzeżenia, własne ciekawostki na temat dróg w Stanach Zjednoczonych. Dajcie znać w komentarzu pod filmem. Dzięki za uwagę i do usłyszenia w następnym filmie.
Jeśli ten film Ci się podobał, to będę bardzo wdzięczny za wszelkie formy wsparcia, czy to przez łapkę w górę, czy komentarz, czy podrzucenie filmu znajomym. Niedawno włączyłem też opcję wspierania kanału, przez którą również znacząco możesz wesprzeć moją działalność. Z góry bardzo dziękuję za pomoc w dalszym rozwijaniu treści na kanale, a także dzięki, że jesteście tu ze mną i do zobaczenia wkrótce w kolejnych filmach.